Także witamy na następnym naszym programie i to jest pan Jan Klonowski z nami. Dzień dobry, panie Janie. Miło pana widzieć ponownie. Pan Jan w ogóle walczył, przyjechał tu w czasie II wojny światowej, tak, do Wielkiej Brytanii i walczył pan o wolność w sumie, pomagając Brytyjczykom o wolność naszego narodu.
Najpierw we Francji, a jak Francja upadła, dopiero przyjechałem do Anglii.
Najpierw we Francji. Tak, tak, ale w dalszym ciągu miał pan w sercu Polskę, prawda, żeby Polska była wolna.
Tak, tak.
I jak Polska uzyskała w sumie niepodległość, w sumie no, było jeszcze innego rodzaju wojny, wojna wewnętrzna, prawda, która się działa przez wiele lat, ale jak już uzyskaliśmy tą jak gdyby w sumie taką suwerenność, wolność słowa, wolność rozwoju, to czy mógłby Pan powiedzieć parę w ogóle, jak teraz to nowe pokolenie zachęcić, żeby mogło się rozwijać, że teraz jest czas taki rozwojowy narodu, prawda? Że co by młodzi mogli robić,
To co, nie chce pan więcej?
Na razie
żeby mogli się rozwijać?
Ty rozmawiaj na tym, bo ja nie umiem.
No, potem to już
pauza
Hmm?
no nie ma przerwy,
Ty rozmawiaj, bo ja nie umiem.
<laughs> Nie
To
jemy
umiem.
nie
przerwę, a potem idziemy
Umiesz?
idzie, nie idzie.
tam dalej, już tam coś innego.
Czyli w jaki sposób w ogóle, co młodzi powinni robić teraz, żeby dalej iść do przodu?
My robiliśmy, śpiewaliśmy i gimnastykę robiliśmy, to było nasze
Co powinni zrobić, żeby móc iść do przodu?
Połączyć się więcej grupowo
spotkanie w tym celu, tak.
Połączyć się bardziej grupowo.
i więcej śladami weteranów.
Czyli na przykład, co to znaczy śladami weteranów?
To jest
No cokolwiek.
Czyli co?
Zorganizować się, wierzyć.
Organizować się, wierzyć. Mhm. Czyli po prostu wierzyć w Boga, spotykać się wspólnie.
Co?
Co mi się podobało na stadionie w Warszawie Narodowym.
No.
Pan wie, że 60 tysięcy Polaków się spotkało w tą sobotę?
na Wimbledon pan
Tak, tak.
I to jest chwała Bogu, że ludzie się spotykają, budują wiarę.
patrzył?
To jest duży początek,
telewizji tylko.
No w
To tak,
prawda?
telewizji, no wiadomo, <laughs>
to jest.
No.
że bo niektórzy tylko tam idą, no są tacy, którzy są
To duży początek. Czyli żeby się wspólnie spotykali i szli śladami weteranów.
Tak.
A co to znaczy być weteranem?
wielbicielami, to płacą duże pieniądze i idą, no to oglądają, no.
Co to znaczy? Pionierem takim pan mówi? W sensie pionierskim?
No weteran to znaczy były żołnierz, który był raz kiedyś żołnierz, a żołnierze znaczy byli, jak to się mówi, zjednoczeni.
Ale nareszcie Anglicy się cieszą, że wygrali po tylu latach.
Jeden pomagał drugiemu.
Tak. Czyli walczymy teraz, nie walczymy może z fizycznym wrogiem, ale walczymy teraz, też mamy taką duchową barierę, prawda, którą walczymy, żeby móc iść do przodu, żeby nie mówić o mi się chce, czy mi się nie chce, tylko po prostu mam obowiązek i muszę być przykładem dla narodu.
O. Tak. Powinien, tak, powinien.
Powinien, tak, tak. I ja widzę to u Pana, że Pan to bardzo wprowadza w czyn, jak Pan coś postanawia zrobić, pójść na spotkania różnego rodzaju, Pan idzie.
Idę, idę.
Idę. Nawet jak się Panu nie chce też.
Proszę?
Nawet jak się Panu nie chce, Pan też idzie.
A mnie się zawsze chce.
Panu się zawsze chce, no właśnie. <laughs>
Póki jeszcze mózg działa, nogi się ruszają jeszcze, to tak.
Tak. Tak. Tak, bo to człowiek wyrabia takie pragnienie i chcenie, prawda, z czasem.
I ręce się ruszają.
To potem, jak człowiek zaczyna iść do przodu i zaczyna budować, to jest, przychodzi taka miłość, taka lekkość, nie? Że wspólnie się spotykają ludzie. Mhm. I młodzi ludzie przychodzą do Was też na takie spotkania?
Nie, nie, przychodzą, ale nie dużo. Trudno jest, tak jak Marek powiedział, trudno ich jest przekonać, zrekrutować i bardzo trudno.
Oni mają swoje inne, oni, co my mówimy, oni myślą, że to nieprawda.
Tak, ale... Mhm. Bo dużo rzeczy w sumie w historii zapłaciliście cenę, a my nawet nie byliśmy uczeni w szkole o tym.
No o to chodzi, bo powiedzmy, my mieli podręczniki, jak ja jechał do Warszawy, bo wtedy nas było dużo, mieliśmy, ja miałem 3 autobusy, jak my pojechali, bo to
Nikt nas nie uczał. Tak, tak,
W jakim rejonie pan mieszka, można wiedzieć?
organizacja zaprosili nas do Warszawy.
tak.
Dali nam podręczniki, znaczy, że
Elsko.
Elsko.
tych
Elsko.
To jest
nauczycielki w szkołach
Łeł.
centrum, to jest
powszechnych,
To ja
jak
podstawowych i wyższych
wiem, to gdzie jest
Polski, niedaleko Polski.
uczyli, że Rosja nikogo nie deportowała z Polaków,
Tak, parę stacji od Polski.
nie koło ogniska,
że Polacy wyjeżdżali do Rosji i Rosja dawała im łaskę, bo dawała im
Ogniska, tak, ognisko, tak, tak. Między ogniskiem a Polskiem mieszkam.
Łeł, to
pracę.
W dobrym miejscu.
Mhm.
pan mieszka w dzielnicy, tak?
To jeszcze ja i wybraliśmy taki podczas podróży komitet
Tak, blisko i do ogniska mam, i do Polski blisko,
Łeł,
i poszli do
tak.
to co pan mieszkanie tam takie, bo tam eleganckie mieszkania chyba są, bo dom
Kwaśniewskiego na skargę z tym podręcznikiem, co uczył, bo już komuna się
Nie, ja
pierwszego
skończyła.
Tak, tak, tak.
bogatym, to by tam dom było.
Że komuna się skończyła i tego znaczy, co uczył w polskich szkołach.
otóż to ja nie jestem bogaty,
Mhm.
To on nam obiecał, że on będzie robił wszystko, żeby to
ale dostałem kancel plan. Kancel.
A, to dobrze, w takiej
Żeby zmienić, tak.
zmienić to.
dzielnicy, no.
Żeby prawdę nauczać, prawda?
Tak.
Tak.
Mhm. Bo to też nie chodzi, żeby mieć zawiść między narodami, żeby przebaczyć, prawda?
No, mój syn się urodził w
Ale też znać prawdę.
No ale to znać prawdę.
Łeśnicy, to tamte, bo ja na Czerw tam
Mhm, mhm. Bo prawda nas
Mhm.
duże dziecko, pełny borowiec
wyswobadza, tak jak człowiek zna prawdę, to prawda nas wyswobadza.
Mhm.
I żebyśmy mogli iść do przodu jako naród, tak?
Tylko jak my rozmawiamy, to tam się nagrywa i
Tak.
No, żebyśmy mogli po prostu iść do przodu, tak?
będzie nas słychać. Tak, to poczekamy.
Tylko.
Także to ważne. Także pan Jan zawsze wprowadza w ogóle rzeczy w cel, w życie, że gdzieś na przykład przychodzimy na grupę, to przychodzi na czas, jest odpowiedzialny, prawda, jako mąż, jako kolega, jako współpracownik z ludźmi.
Tak.
To jest w życiu takie podstawowe rzeczy, wartości, nie?
No to przyzwyczajony do tego, bo to już od 39 roku.
Tak, tak. O której pan wstanie rano? Wstanie pan wcześnie rano?
A teraz tak już nie. Już teraz już powoli.
Ale pan wstawał wcześnie rano zawsze, tak?
O tak, tak.
Przed wschodem słońca.
O tak.
To już mieszkam w Chamskiej.
Mhm. To jest tak, że my budzimy dzionek, nie? Tak jak Psalm 105 mówi, że my budzimy dzionek, że my wstajemy rano i obudzamy dzień.
Ten
Różne zadania, znaczy nieraz w nocy
Chamsko.
Hamsydroj.
pracował, a przez dzień charaktertywnie organizacje różne.
To jest skrót stacji mieszkam w tym
Tak, tak, tak. Czyli co pan robił na przykład?
Ale później oddaliśmy do końca i kupiliśmy ten dom.
No, zawsze były jakieś zebrania, na każde zebranie poszedłem, sztandary musiały być, jakie coś było, to sztandar przynajmniej jak nie z całego kraju, to przynajmniej ten główny z naszego urzędu.
Mhm. Mhm. Tak, tak. I to wtedy ma się, wtedy głos się ma, prawda? Jak się cokolwiek robi grupowo, to potem jak pan mówi, że pójdzie pan czy do prezydenta, czy gdzieś, to potem już się ma głos.
No tak. No tak głosy.
I wtedy ten głos jest naprawdę ważny, ma autorytet, bo widać, że człowiek coś robił wcześniej.
No tak. Każdy, no i jesteś poważana.
Tak, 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 tak.
Każdy ma szacunek dla ciebie. Pewnie, że nie kłamać, albo cyganić nie będziesz, bo jak cię znajdą raz, no.
Mhm, mhm, mhm. A co by pan powiedział na przykład, jak są głosowania na wybory? Co by pan powiedział, czy każdy Polak powinien iść na głosowanie, czy nie?
Powinien, powinien, powinien.
Powinien. Mhm. Nawet jak nie wie, na kogo głosować, to jak to ludzie mogą wtedy, co powinni robić?
No jak nie powinien, to znaczy dostać się do jakiegoś punktu zbiórczego, gdzie dawają te informacje i tam się zapoznać trochę.
Informacje. Mhm. Czyli ważne, żeby brać aktywny udział, tak? I politycznie, i społecznie, pod każdym względem.
Tak,
Mhm.
tak.
To pomaga w narodzie wtedy, tak?
Bardzo.
I pan myśli, że możemy uniknąć jakichś takich wojen na przyszłość?
Ja myślę, że mogą pomagać. Może nie uniknąć całkiem, ale pomocą.
Mhm.
Mogą służyć pomocą.
Taka współpraca wzajemna.
Tak.
Mhm. Bo to jest to posłuszeństwo Bogu, nie? Że kocha się Boga, to kocha się wtedy człowieka nawzajem. Mhm. No, także dziękujemy Pani Janie. Pan jest super przykładem tutaj dla naszego narodu. I życzymy Panu dużo zdrowia i błogosławieństwa w rodzinie, tak? <laughs> Tego potrzeba.
Tego potrzeba.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.